Zakochanie, choć bardzo piękne, nie jest jeszcze miłością, choć może być do tej miłości wspaniałym preludium. Jaka jest zatem różnica? Otóż zakochanie jako uczucie skupia się paradoksalnie na sobie. Otóż on, ona mi się podoba. To ja chcę przebywać z tą drugą osobą, bo kiedy z nim czy z nią jestem, to odczuwam szczęście. Tymczasem miłość zupełnie nam zmienia tę optykę. Już nie ja stoję w centrum, ale ta druga osoba. Miłość wiąże się również też z takim realnym patrzeniem na drugiego człowieka. Człowiek zakochany bowiem patrzy niejako przez różowe okulary i dostrzega w osobie same superlatywy. Tymczasem miłość dostrzega i akceptuje również te mniej pochlebne cechy charakteru czy zachowania. Przykładem takiej akceptacji jest pewna kobieta, która przed ślubem postanowiła, że sporządzi listę 10 wad swojego przyszłego męża. I te wady będzie w stanie zaakceptować. Jednak gdy przyszło do ślubu, to ta lista nigdy nie powstała. Ale gdy tylko mąż ją czymś zdenerwował albo zirytował, to sobie powtarzała: na szczęście to jest na liście.
I'm lost, but on my way. In love and out of place. Old plans aren't making sense to me. Something about your mind, it keeps me out of mine. I tend to take myself too seriously. I see you lying next to me, and I'm collecting memories so good they'll never leave my brain. This could be better than I ever dreamed. I don't wanna understand the purpose or the circumstance. I'm lucky just to know your name. This could be better than I ever dreamed.
See you lying next to me, and I'm collecting memories so good they'll never leave my brain. This could be better than I ever dreamed. Don't wanna understand the purpose or the circumstance. I'm lucky just to know your name. This could be better than I ever dreamed.